Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest e, polityk Koalicji e, Obywatelskiej Andrzej Rozenek. A, porozma- a, poroz- a porozmawiamy dziś o ustawie deubekizacyjnej tak zwanej, a tak naprawdę ustawie, która skrzywdziła wiele osób.
Dzień dobry.
E, może pan przybliży, e, czego dotyczyła ta ustawa, kogo i dlaczego mowa jest o krzywdzie ludzi, bo mówimy o ustawie, która do jednego worka wrzuciła strasznie dużo osób, yy, tak naprawdę zrównując wszystkich w prawach jako przestępców.
Zgadza się. Zanim przejdziemy do tematu, to bym chciał serdecznie podziękować wszystkim, którzy oddali głos na mnie w ostatnich wyborach do Europarlamentu. Uzbierało się tych głosów całkiem sporo, dwadzieścia cztery tysiące, także serdecznie, pięknie dziękuję i, i myślę, że godnie wsparliśmy tutaj naszą listę Koalicji Obywatelskiej, co na pewno się przyczyniło do tego, że tym jednym mandatem wygraliśmy z PiS-em. Więc jeszcze raz wielkie dzięki za, za każdy głosik. Natomiast wracając do, do tematu, no to jest bardzo przykra historia. To jest ustawa, którą PiS przegłosowało szesnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Podczas słynnego głosowania na sali kolumnowej, nie na sali plenarnej. Odbyło się to w ten sposób, że tak naprawdę nie wiadomo, kto za to odpowiada, ponieważ nie ma imiennej listy głosujących. To jest to właśnie posiedzenie, na którym liczono głosy ręcznie, na którym nie wpu-, na które nie wpuszczono opozycji. No i wtedy właśnie w takich okolicznościach, okolicznościach urągających jakimkolwiek standardom parlamentarnym, przegłosowano tę haniebną ustawę, którą my nazywamy ustawą represyjną. Staramy się nie używać słowa dezubekizacja, dlatego że jest to mylące. No, Urząd Bezpieczeństwa zlikwidowany bardzo dawno temu i, i jest nikła szansa na to, żeby w ogóle ktokolwiek przy życiu był, kto służył w tym Urzędzie Bezpieczeństwa, więc już sama ta nazwa była, była pewnego rodzaju manipulacją. Co ta ustawa zawiera? Ona zawiera zapisy mówiące o tym, że emerytom mundurowym należy odebrać znaczną część ich uposażenia, czyli emerytury. I wtedy, jak wprowadzono tę ustawę, ona weszła pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku w życie, ograniczono te uposażenia w przedziale osiemset pięćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset szesnaście złotych, czyli najmniejsza wtedy dopuszczalna emerytura osiemset pięćdziesiąt cztery, mniej ZUS nie może wypłacać, a maksymalnie tysiąc siedemset szesnaście, no to dotyczyło to tych, którzy mieli na przykład generalskie emerytury, no to oni mieli powiedzmy tam po pięć, sześć, siedem tysięcy, no to po tej obniżce dostali tysiąc siedemset szesnaście złotych na rękę.
Skutki tego były opłakane. Dotknęło to około pięćdziesięciu tysięcy mundurowych, z czego śmiercią przypłaciło wprowadzenie tej ustawy sześćdziesiąt osiem osób. O tylu przynajmniej wiemy. Co, co mam na myśli, mówiąc, że śmiercią to przy, przypłaciło?
No właśnie chciałem zapytać.
Otóż są to, są to samobójstwa, jest kilkanaście samobójstw w tej, w tej liczbie, są zawały serca, udary, e, odstawienie leków, które skutkowało śmiercią, a nawet odstawienie pożywienia, czyli ktoś się zagłodził po prostu. E, I to jest sześćdziesiąt osiem potwierdzonych sytuacji. No ktoś powie, no jak można dostać, nie wiem, zawału po wprowadzeniu jakiejś ustawy? Otóż można, bo były takie sytuacje, że przychodził listonosz z decyzją z zakładu emerytalno-rentowego do danego człowieka i wręczał mu taki list. No i emeryt otwierał ten list, dowiadywał się, że jest objęty ustawą represyjną i dostawał w tym momencie zawału. No trudno tego nie połączyć, tak? To jest moim zdaniem oczywiste, że treść tego listu spowodowała zawał i w konsekwencji śmierć tej osoby. I takich mamy bardzo dużo przypadków. Mamy, mogę o niektórych konkretnych powiedzieć.
Tak, ale to może najpierw to zaraz do tego przejdziemy, ale te, to, to, to teraz już jak już był ten taki szok, czyli opowieść dlaczego. Ja się jeszcze zapytam, bo tam był taki spektrum od oficerów wywiadu, jak <laughs> pułkownik Piotr Wroński, którzy byli pozytywnie zweryfikowani, następnie służyli po dziewięćdziesiątym po roku Polsce jeszcze kolejnych dwadzieścia parę lat, wyrabiając sobie zupełnie nowe, bardzo wysokie już tylko czysto nawet te emerytury. Dotyczyła też ludzi, którzy w ogóle nie mieli nic praktycznie wspólnego z żadnymi służbami, tylko się po prostu załapali na, na ten pasek.
Dokładnie.
Ale niech mi pan powie, jaka jest ta dobra wiadomość, bo to ona miała być tym tematem naszej rozmowy. Co się, co się wydarzyło?
To może jeszcze uszczegółowimy, kogo to tak naprawdę dotyczyło. Dotyczyło praktycznie wszystkich, którzy służyli przed dziewięćdziesiątym rokiem i w jakikolwiek sposób podlegali pod, pod Służbę Bezpieczeństwa, w tym na przykład sportowcy z klubów gwardyjskich, bo oni też są za, za, zapisani w tej ustawie, w tym na przykład ludzie, którzy tworzyli PESEL, czyli wszyscy pracownicy bazy PESEL, w tym na przykład pracownicy biur paszportowych, również jeżeli była sekretarka w biurze paszportowym, to też się na to załapała. Tak bardzo szeroka ustawa, która no, objęła również na przykład strażników granicznych niektórych, niektórych pracowników służby więziennej. No, szczerze mówiąc, zakres tego Zakres tego był ogromny. Wśród tego też znaleźli się na przykład lekarze ze szpitali <laughs> M S W, a nawet pielęgniarki. Dlaczego ta ustawa jest taka niesprawiedliwa? Dlatego, że ona zakłada odpowiedzialność zbiorową. Czyli nie bada się, czy ktoś coś popełnił złego, tylko po prostu wszystkich się wrzuca do jednego wora i kradnie, zabiera się im emeryturę. To jest pierwszy punkt. I drugi punkt, no to są świadczenia emerytalne. I systemem emerytalnym nie powinno się wymierzać sprawiedliwości nigdy. Bo cóż to jest świadczenie emerytalne? To jest umowa obywatel-państwo. Jeżeli ja się umawiam z państwem, że będę składkował, to oczekuję, że państwo się wywiąże ze, ze swoich zobowiązań i jak dożyję wieku emerytalnego, to mi tę emeryturę w takiej kwocie, na jaką się umówiliśmy, wypłaci. Jeżeli państwo tego nie dochowuje, a są, były takie państwa w historii, na przykład Rosja za czasów Jelcyna przestała wypłacać emerytury, no to jest to państwo upadłe, tak? To jest to państwo, które praktycznie przestaje istnieć, no bo obywatel nie ma prawa mieć zaufania do państwa, które nie realizuje swoich zobowiązań, nie realizuje umów. I taką umowę o świadczenie emerytalne to można wypowiedzieć, ale wyłącznie za porozumieniem stron, tak? Mogą się strony dogadać, porozumieć. Na przykład przedstawiciele jakiejś grupy zawodowej mogą się dogadać z państwem i, i wtedy rzeczywiście można próbować zmieniać te świadczenia, ale w ten sposób, karząc przy okazji ludzi, nie wolno tego robić. Jakie są dobre wieści? Może zacznę od tego, że są złe wieści, czyli jest, złą wieścią jest prezydent hobbista, który nadal jest na stołku prezydenta i raczej nam takiej ustawy zmieniającej tę ustawę represyjną no nie, nie zaklepie, tak, to wiemy. W związku z tym trzeba było szukać jakichś wyjść awaryjnych na czas, kiedy jeszcze prezydent jest, żeby pomóc szybko tym emerytom mundurowym, no bo oni są w bardzo podeszłym wieku, część z nich umiera. Prawie już dziesięć tysięcy z tych ludzi odeszło na tamten świat, tak nie doczekawszy sprawiedliwości. Co wymyślono? Wymyślono, że skorzystamy z artykułu osiem a tej ustawy. Tam pisowcy sobie zawarli taki artykuł, sprytnie bardzo, dla swoich esbeków, ja to tak nazywam. Taki artykuł, w którym minister może jednoosobowo zadecydować, że ktoś jest wyjęty spod, spod tej ustawy. Także akurat tego Jana Kowalskiego ta ustawa nie będzie dotyczyła. I to jest artykuł osiem a. Tam są zawarte takie dziwne, dosyć niejasne zapisy, że do, może to dotyczyć ludzi, którzy mają krótkotrwałą służbę przed dziewięćdziesiątym rokiem, no i służyli z narażeniem zdrowia i życia. No tak teoretycznie to, to w zasadzie są to tak niejasne zapisy, że praktycznie każdego można tym tym artykułem osiem a objąć i powstała komórka teraz w ministerstwie, która bardzo szybko przetwarza te wnioski o osiem a i wyjmuje po kolei wszystkich funkcjonariuszy spod obowiązywania tej ustawy. No i druga rzecz, którą mógł minister zrobić i na szczęście zrobił, to nakazać zakładowi emerytalno-rentowemu wycofać wszystkie apelacje i kasacje, które ten zakład emerytalno-rentowy składa w sprawach, które oczywiście w sposób naturalny większość emerytów mundurowych wytoczyła, żądając przywrócenia pełnej, pełnej emerytury. Dodam na marginesie, że większość spraw jest wygrywanych w sądach, że sędziowie w zasadzie, można powiedzieć, już stworzyli pewną linię orzeczniczą, która się utrzymuje. Ona jest oparta głównie o, o orzeczenie Sądu Najwyższego, który to Sąd Najwyższy stwierdził, że w każdej sprawie należy jednostkowo badać przypadek, tak, i dochodzić tego, czy dany funkcjonariusz popełnia jakieś świństwa, czy też po prostu służył normalnie, tak jak, jak każdy służy państwu, takiemu, jakie ono wtedy było. I na mocy tego właśnie orzeczenia Sądu Najwyższego bardzo, bardzo dużo spraw jest wygrywanych. Niestety to się ciągnie, tak? No bo trzeba przejść przez pierwszą instancję, przez drugą instancję, dlatego że Z E R się do tej pory odwoływał w każdej sprawie i, i w każdej sprawie były te drugie instancje. Teraz już tego nie ma, teraz już tego nie będzie. Emeryci wygrywają w pierwszych instancjach i, no i, i cieszą się z zwrotem, zwrotem emerytury. W przypadku osiem a zastosowania artykułu osiem a nie ma zwrotu tych zagrabionych pieniędzy. Jest tylko ustanowienie na dzień decyzji na nowo należnej emerytury. Tak? To jest ta różnica, która na pewno jest bolesna dla emerytów mundurowych i oni dlatego tak czy inaczej będą szli do sądu i dochodzi, będą dochodzić oni swoje.
No tak, ale będą, ale będą, będą już dostawać.
Ale już będą mieli tak od, od dnia tej decyzji normalną emeryturę, taką, na jaką sobie zapracowali. Są tam jeszcze oczywiście pewne drobne, a raczej niedrobne niedogodności. Na przykład w momencie, kiedy sąd zasądza zwrot tej emerytury, to emeryt mundurowy otrzymuje całą kwotę zaległą minus podatek. <laughs> I, i minus podatek. I to wychodzi czterdzieści jeden procent zazwyczaj. Czyli wyobraź sobie, że na przykład należy ci się sto tysięcy i nagle dostajesz nie sto, tylko sześćdziesiąt. Już nie, w ogóle nie ma mowy o żadnych odsetkach, tak? Bo państwo nie wypłaca od tych kwot odsetek. Czyli tak czy inaczej emeryci mundurowi są stratni na tym, no ale przynajmniej się cieszą, że część kwoty udało się odzyskać i że, że jest to też dla nich potwierdzenie tego, no, że nie byli bandytami, tak? Że nie byli jakimiś łobuzami, którym trzeba odebrać emeryturę, bo jak to pisowcy mówili, są są ludźmi niegodnymi tego, żeby, żeby otrzymać emeryturę, bo byli zbrodniarzami, nie wiem, wyrywali paznokcie ludziom albo przypalali gorącym żelazem. To są wszystko bzdury, nikomu nic takiego nie udowodniono, a nawet gdyby udowodniono, to nie jest system emerytalny do tego, żeby takich ludzi skazać, to jest pion prokuratorski w I P N-ie, który powinien się takimi obywatelami zająć, jeżeli oczywiście im się coś udowodni. To tak w telegraficznym skrócie.
No właśnie, czyli, czyli to będzie taka sytuacja, że tych, ilu, ilu zostało tych, którzy odzyskają w ciągu tych kilku tygodni prawa do świadczeń, bo to rozumiem, że do czasu tego, jak się nie zmieni prezydent, to będzie to po prostu ta decyzja, która no ileś tych ludzi, ileś rodzin odzyska prawo, tak?
Tak, tak, tak. No to, to będą tysiące ludzi. No, trudno powiedzieć dokładnie ile, dlatego że my tu mamy dosyć duży bałagan w tej sprawie, dlatego że część ludzi poszła właśnie drogą sądową, część nie poszła. Część odzyskała emerytury, część jeszcze nie odzyskała, część czekała na apelacje, apelacje są teraz wycofywane i to jest jakby jedna kategoria ludzi, czyli tych, którzy się sądzą. Jest kategoria ludzi, którzy się sądzą i poszli w trybie artykułu osiem a.
No niektórzy właśnie, niektórzy, czyli po prostu nie, nie ma jeszcze po prostu globalnych danych, ilu już wygrało, tak, ilu,
Jest kategoria, którzy się nie sądzą i poszli w trybie artykułu osiem. Nie ma takich danych, ale na pewno każdy wniosek z artykułu osiem a, który zostanie napisany przez emeryta mundurowego, zostanie bardzo poważnie potraktowany i to o tym mogę zapewnić.
albo też, bo to czy, bo czy ta sytuacja, w których rodziny, bo przecież to jest też tak, że zwykle ta emerytura mężczyzny, bo to w większości wypadków o niego chodziło, chociaż pewnie są też e, e, przykłady odwrotne, że kobieta e, zarabiała więcej i tego oczywiście, oczywiście odpowiednio rzadsze. E, czy te ci współmałżonkowie, jeżeli już zostali sami, czy oni też mogą wnosić z tego paragrafu osiem a e, o rewaloryzację, znaczy o, o, o przywrócenie emerytury i w związku z tym mogłaby sobie wystąpić ta dana osoba o to wyższe świadczenie?
Wydaje mi się, że z osiem a chyba nie, ale na pewno mogą dochodzić przed sądem, dlatego że ustawa do, dotknęła również wdów i sierot po, <laughs> po funkcjonariuszach. Czyli nie dość, że pisowcy pozabierali ludziom, którzy służyli przed dziewięćdziesiątym rokiem, to jeszcze pozabierali wdowom i sierotom po tych, po tych funkcjonariuszach. No to już jest, wiesz, to jest, to jest takie draństwo, które na, naprawdę ciężko sobie wyobrazić. To dotyczy też y, e, inwalidów, to dotyczy ludzi naprawdę ciężko chorych, obłożnie, y, którzy się leczą, y, leczenie kosztuje, jak wiadomo, dużo. No, to ka- każdy z tych y, przypadków jest y, osobno rozpatrywany i każdy jest y, jakąś ludzką tragedią. <clears throat> Ja znam emerytów mundurowych, którzy jak zostali objęci tą tą ustawą, no to na przykład sprzedawali wszystko, co mieli w domu, wiesz, jakieś, nie wiem, pierścionki, chodzili do lombardu, żeby, żeby przeżyć po prostu, tak? No i dzisiaj im państwo zwraca, zwraca im powiedzmy te sześćdziesiąt procent tego, co im państwo ukradło.
Bez odsetek.
No jest to, jest bez odsetek, jest to niby jakaś sprawiedliwość, no ale jednak, jednak ci ludzie zostali pokrzywdzeni i nadal tę krzywdę odczuwają i nadal uważają, że, że państwo się obeszło z nimi w sposób skandaliczny. No, taki znany przykład chyba wszystkim Gromosław Czempiński, tak?
Ale wspominał, wspom...
Człowiek, który odpowiadał za operację samą, tą, w której uratowaliśmy amerykańskich szpiegów w, w, w Iraku. Operację świetnie przeprowadzoną. Na tyle Amerykanie byli zachwyceni jakością tej operacji, że potem w zamian umorzyli nam znaczną część naszych długów. Kilkadziesiąt miliardów dolarów Polska na tym zyskała i potem pisowcy przyszli i generałowi Czempińskiemu ograniczyli emeryturę właśnie do tysiąca siedmiuset szesnastu złotych. Dodać może należy, że generał Czempiński w tym czasie i do dzisiaj jest w ciężkim stanie, choruje. No jeszcze ma na utrzymaniu dziecko, które też jest, jest no, niepełnosprawne.
Niepełnosprawny.
Także wiesz, no to są sprawy potworne, tak? To jest, to jest nieludzkie po prostu to, co oni zrobili i, i, i to jest jawne bezprawie. I jeszcze bym powiedział coś o tych osobach, które, które nie dożyły.
No właśnie.
Jeden z funkcjonariuszy dorabiał sobie, prowadząc sklepik taki przyszkolny. Jak dostał tą decyzję śmierci, dostał ten list z zakładu emerytalno-rentowego, to wziął sznur, poszedł do tego sklepiku i tam się powiesił po prostu w nocy. Rano go znaleziono, że tak powiem, na ostatnim miejscu pracy martwego. Była też słynna historia takiej pary emerytów objętych ustawą z Włocławka, którzy postanowili popełnić samobójstwo, zażywając niezwykle dużą dawkę insuliny. Akurat to mieli pod ręką. To państwo Rutkowscy. I no, oczywiście po zażyciu tak dużej dawki insuliny człowiek traci przytomność. Obydwoje stracili przytomność. Mąż się obudził. W trakcie zobaczył, że no widocznie była za mała dawka, tak, tej insuliny. Zobaczył leżącą małżonkę. No i poprawił, tak. Podciął sobie żyły i, i zmarł. A pani Rutkowska okazało się, że jakimś cudem przeżyła, wybudziły, wybudziła ją sunia, która ją tak uporczywie lizała po, po twarzy, że, że ją obudziła.
I ona w bardzo ciężkim stanie została zawieziona do szpitala. Tam przywrócono ją do, do względnego zdrowia, już nigdy nie była w pełni sprawna. Przeżyła jeszcze kilka lat, niestety też odeszła. No to ta historia akurat została dosyć dobrze udokumentowana, ponieważ Andrzej Dziedzic, taki znany polski reżyser, dokumentalista, nagrał film o tym. Film dokumentalny. Wstrząsająca historia tej pani, tego psa i tego męża, który
Ale też powiedzmy, bo to też ludzie nie do końca rozumieją, że to, to, to dotyczyło na przykład też policjantów, którzy, którzy byli, zaczynali w milicji i w ogóle tylko, jakby to powiedzieć, gdzieś tam zaszeregowaniem podpadali, natomiast całe życie zajmowali się ściganiem przestępstw kryminalnych.
Tak, tak. No, ja blisko znam na przykład historię pani Grażyny Piotrowicz, która była w milicji, służyła w Legionowie, w szkole oficerskiej w Legionowie i tam odpowiadała za sprawy kulturalno-oświatowe. Tak naprawdę zajmowała się tym, żeby milicjantów wozić do teatru, do kina, do muzeum i tak dalej. Oczywiście została objęta tą ustawą, mimo że potem dwadzieścia parę lat jeszcze służyła w wolnej Polsce i dosłużyła się wysokiego stopnia pod, podpułkownika, na stare stopnie mówiąc, i, i zakończyła służbę w Komendzie Głównej Policji, między innymi odpowiadając za bezpieczeństwo podczas Euro dwa tysiące dwanaście. No i też została objęta tą ustawą i też otrzymała emeryturę właśnie w tą wysokości tysiąc siedemset szesnaście złotych. No to są podłe rzeczy, tak? To ci, naprawdę większość z tych ludzi, którzy zostali objęci tą ustawą, służyła po dziewięćdziesiątym roku i została pozytywnie zweryfikowana. Wielu z nich naprawdę dbało o nasze bezpieczeństwo, tak jak Grażyna Biskupska na przykład, która odpowiadała za pion antyterrorystyczny w, w policji stołecznej. E, czyli bezpośrednio jakby tutaj zawdzięczamy jej to, że, że, że walczyła z gangami, które wtedy się panoszyły w, w Polsce i, i dzięki jej pracy, jej kolegów dzisiaj mamy dużo bezpieczniejsze państwo niż, niż wtedy. I też jej zabrano emeryturę. No, jest też Olga Krzyżewska, która całe życie pracowała z, z nielatami, tak, czyli zajmowała się pracą z trudną młodzieżą i rzeczywiście przed dziewięćdziesiątym rokiem też, też służyła, ale całe już potem kilkadziesiąt lat robiła to właśnie już w policji. Po, po dziewięćdziesiątym roku też jej odebrano emeryturę. No, to są historie po prostu niebywałe. To jest, to jest coś, że jak człowiek się nad tym głębiej zastanowi, to wychodzi cała podłość tego pisowskiego państwa, wychodzi cała bezwzględność tego, tego aparatu przemocy, który oni stworzyli, bo mścić się na starszych ludziach, jeszcze mścić się w sposób taki kompletnie ślepy, tak? Bez dania szansy nawet na, na pokazanie tego, co ci ludzie robili dobrego, no to, to jest, to jest wyjątkowa podłość. Ja się w tę sprawę zaangażowałem w dwa tysiące piętnastym roku i do dzisiaj się nią zajmuję i, i jak słyszysz, cały czas budzi to we mnie ogromne emocje, bo ja część z tych ludzi poznałem. Byłem u urodziny jednego z oficerów, którzy też w szkole w Legionowie akurat służył i tam zajmował się, powiedzielibyśmy, że był instruktorem W F u, <laughs> zajmował się ćwiczeniami fizycznymi z milicjantami, a potem z policjantami. I on jest właśnie jedną z tych sześćdziesięciu ośmiu ofiar, ponieważ dostał list śmierci i, i wylądował potem w szpitalu w ciężkim stanie i, i za, po, po paru dniach umarł. Serce nie wytrzymało i byłem tam u jego żony i rozmawiałem z jego żoną bardzo długo. Przysłuchiwała się temu ich córka, która wtedy miała dziesięć lat chyba, nawet niecałe dziewięć, bo oni dosyć późno to dziecko mieli. I ta córka siedziała, siedziała całkiem cicho, przysłuchiwała się, miała łzy w oczach, w końcu nie wytrzymałem i po tej godzinie rozmowy zapytałem, no a co ty o tym myślisz? A ona ze łzami w oczach powiedziała tylko jedno zdanie: ja bardzo bym chciała, żeby ktoś kiedyś za to odpowiedział.
No właśnie, bo to będzie tak, bo teraz, bo teraz mamy sytuację tak, mamy sytuację taką, że yy, no tutaj są też jakieś chyba wątki, yy, po pierwsze tego, że ta decyzja jest ewidentnie bezprawna, to już sądy nie mają w większości, no nie ma czegoś takiego jak odpowiedzialność zbiorowa, ale jest stworzenie zagrożenia bezpieczeństwa państwa, no bo yy, określoną grupę ludzi, na przykład powiem o oficerach wywiadu, którzy zostali objęci, ale też i kontrwywiadu, którzy zostali objęci tą ustawą deubekizacyjną w taki sposób właśnie, że, spo, że ludzi, którzy no, dysponują wrażliwą wiedzą z punktu widzenia państwa, nagle się pozbawia z dnia na dzień środków do życia.
dziewięć lat.
Jest to stworzenie, oczywiście wielu oficerów mówiło, że nie znalazł się żaden zdrajca, ale to nie znaczy, że no, nie stworzono zagrożenia, nie wysłano sygnału. Oni, tacy ludzie jak na przykład pułkownik Piotr Wroński, mówią, że to zostało zrobione w interesie rosyjskim. To jest ten, to jest ten pierwsza rzecz, czy tu nie ma, czy tu nie ma właśnie, żeby sprawdzić, co zostało zrobione. Drugie, że stworzono właśnie tą możliwość indywidualnej abolicji przez ministra, natomiast pod hasłem dla swoich esbeków: przyjdźcie, dajcie nam coś, kupcie się w nasze łaski, przynieście nam kwity, to dostaniecie indywidualne odpuszczenie. No jakiś szereg rzeczy, no, które pewnie muszą być objęte jakimś śledztwem najpierw, ale wyglądają bardzo niepokojąco.
To prawda i o ile wiedza ludzi, którzy służyli przed dziewięćdziesiątym rokiem, dotycząca tamtych lat, moim zdaniem dzisiaj jest w zasadzie bezużyteczna dla obcych wywiadów, o tyle może stanowić bardzo ciekawe materiały kompromitujące dla polityków obecnie, w obecnych czasach. I to bym tak za, zaszufladkował. Natomiast trzeba pamiętać, że ci ludzie, którzy zostali objęci ustawą, często służyli bardzo długo jeszcze za współczesnej Polski. No, Darek Jasiński z Radomia, oficer Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w stopniu pułkownika, jeden z najlepszych kontrwywiadowców w Polsce, objęty tą ustawą, na pewno ma bardzo ciekawą wiedzę, bo skończył służyć w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli to są w miarę świeże informacje i, i rzeczywiście, no, ja też nie słyszałem, żeby jakiś zdrajca się pojawił, ale z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa, nękanie takich ludzi, którzy taką wiedzę posiadają, zmuszanie ich do, do biedowania, do głodowania, no, może powodować bardzo różne sytuacje. Sytuacje zagrażające tajemnicy państwowej, zagra-, zagrażające w związku z tym naszemu bezpieczeństwu i myślę, że pisowcy z pełną świadomością to zrobili. Wiedzieli, co robią, to, to akurat łatwo przewidzieć tego typu sytuacje, ale jest też jeden ciekawy wątek, na który zwrócił mi uwagę pewien wysoki funkcjonariusz, który otrzymał no, taki anonim bardzo ciekawy. W tym anonimie było napisane, że to jest zemsta za to, że zdradzili. Było to pisane ewidentnie przez, przez Rosjanina, bo nawet były tam pewne wtręty rosyjskie i typowe dla, dla Rosjan zwroty. I w tym anonimie było napisane, że zostaliście pozbawieni emerytur dlatego, że nas zdradziliście. Na czym ta zdrada miałaby polegać? Otóż na tym, że coraz więcej się ukazuje bardzo dobrze sprawdzonych informacji mówiących o tym, że to nasi oficerowie, głównie wywiadu P R L, doprowadzili do bliskich kontaktów z C I A i dzięki temu potem do y, pokojowej zmiany w Polsce w osiemdziesiątym dziewiątym roku, a potem do wejścia Polski do NATO. Te kontakty trwały od osiemdziesiątego ósmego roku, no i one zostały potem odebrane przez Rosjan jako zdrada, tak. To są, to są bardzo ciekawe historie. Opisuje to między innymi w swojej książce człowiek, który się nazywa Pomfret.
Mówimy o pozdrowieniach, o pozdrowieniach z Warszawy.
Tytułu Pozdrowienia z Warszawy. Tak jest.
Pozdrowieniach z Warszawy.
Tak, tak się ta książka nazywa. Bardzo ciekawa, pasjonująca lektura, pokazująca właśnie, jak ścisłe były te kontakty, jak coraz lepiej się poznawali agenci obydwu stron i jak dobrze wpłynęło to potem na naszą sytuację międzynarodową, szczególnie w kontekście przyjęcia Polski do, do NATO, co było przecież dla nas bardzo ważne. I tak sobie myślę, że może coś w tym być, tak? Że to być może albo rzeczywiście Rosjanie w jakiś sposób zainspirowali pisowców do tego, albo może po prostu wykorzystali tę sytuację do tego, żeby jeszcze z zewnątrz pogrozić palcem i pokazać, o widzicie, jak będziecie dla nas niemili, to potem spotkają was takie rzeczy.
Szanowni Państwo, rozmawialiśmy o naprawieniu jednej z takich najbardziej chyba właśnie takich jaskrawych przykładów bezprawia, czyli zbiorowego odebrania kilkudziesięciu tysiącom osób uprawnień emerytalnych, kompletnie bezprawnego, za które Polska będzie przez lata płacić odszkodowania. I to akurat pewnie, bo tutaj to mnie zaskoczyło, że, to, że tam nie ma odsetek, bo to akurat to, to pewnie te odsetki ten, kto pójdzie do Strasburga, to sobie dostanie.
Tak, tak, już, już mamy takie przypadki, że ludzie już te odsetki odzyskują na drodze sądowej.
I
To niestety jest znowu kolejna gehenna. Przypominam, dotyczy to starych ludzi, którzy już mają naprawdę powyżej uszu wszystkich tych problemów życiowych i wielu z nich po prostu zrezygnuje z tego dochodzenia.
ja, ja mogę powiedzieć, ja mogę tylko powiedzieć, że mnie tylko jedna rzecz w tym zawsze bolała, że ludzie, którzy ucierpieli na tej ustawie, jak chociażby generał Czempiński, nie użyli swojej wiedzy i swoich kontaktów do tego, żeby podziękować PiSowi informacjami, jak chociażby Jarosławowi Kaczyńskiemu.
Ale są tacy, którzy nie rezygnują.
Bardzo dziękuję za rozmowę i do zobaczenia.
Ja dziękuję. Do zobaczenia.